W poprzednich dwóch odcinkach na moim kanale mieliście okazję zobaczyć cały proces zakupu, jak i odbudowy B M W Z cztery, a w tym nadszedł czas, żeby się przekonać, czy to wszystko się jakkolwiek opłacało. Natomiast jeżeli jakimś cudem nie widziałeś lub też nie widziałaś poprzedniego odcinka, to serdecznie Cię do nich zapraszam, tak aby zobaczyć najpierw, jak powstało to auto, a dopiero później przekonać się, czy przede wszystkim było warto. Przedstawimy sobie tutaj ceny przede wszystkim. Zapnijcie pasy, bo zaraz widzimy się na miejscówce, gdzie omówimy sobie dokładnie koszt. Pierwszym kosztem jest oczywiście koszt pojazdu, transportu i tak dalej, który wyniósł, uwaga, w przybliżeniu sześćdziesiąt pięć tysięcy polskich złotych. Całkiem dobrze, bo ogólnie takie auto w Polsce w całości i tak dalej, cena się szacowała około stu trzydziestu tysięcy około, więc jest dobrze. Pierwszą rzeczą, którą musieliśmy tutaj wymienić, to oczywiście akumulator, no bo był zdechnięty, to wiadomo, nie był to duży koszt, sześćset złotych. I oczywiście nie liczymy tutaj kosztów mojej robocizny, która pewnie też by wyniosła bardzo dużo. Jest tu dużo pierdół, jak wykładzina bagażnika, jakieś tam inne pierdoły, takich już rzeczy wam nie będę wymieniał co do złotówki, po prostu dorzucę to jako koszty ekstra na sam koniec, bo tu, tu stówka, tu pięćdziesiąt, tu coś tam, jakieś klipsy, śrubki, więc to nie ma sensu. Następnie lampy tył europejskie, oryginalne, tak jak widzieliście, tysiąc osiemset złotych. Tarcze zegarów, no to też jest dwieście. Panel klimatyzacji używany czterysta. Zderzak, bardzo tani w sumie, sześćset złotych. Chłodnica klimatyzacji trzysta, nerki trzysta, wkład fotochrom do lusterka lewego osiemset złotych używka. Gaśnica, trójkąt, <laughs> trzysta złotych. Przechodząc do przodu, to już wspominaliśmy wcześniej o zderzaku, który był w miarę tani, ale tak, maska i lampy to cztery tysiące dwieście złotych. Następnie cały pas przedni, czyli te wszystkie elementy, nie będę mówił po kolei, bo to nie ma sensu. Po prostu cały zestaw przodu, absorber i tak dalej, wyszedł kolejne cztery tysiące, więc już się nam robi dość wysoka kwota. Następnie jeszcze przełącznik lamp, który nie widzieliście pewnie w odcinku, ale trzeba było zmienić na europejski, żeby światło przeciwmgłowe z tyłu działało, to sześćset złotych. Następnie jeszcze mieliśmy z przodu mieliśmy intercooler, który kosztował tysiąc dwieście złotych. Tego nie musieliśmy robić, no ale po prostu jest zrobione, jest wrzucone, także jest większy intercooler. Następnie wleciał jeszcze stalowy opl-, oplot na przód i tył, czterysta pięćdziesiąt złotych, serwis olejowy, filtry, świece i tak dalej, który wyszedł około tysiąc pięćset złotych. I już na sam koniec jeszcze weszła chłodnica wody, sondy lambdy i sterowniki turbo, które widzieliście, jak tam wymieniałem, bo troszkę ten silnik źle pracował. Następne tysiąc osiemset złotych. No i tak na koniec jeszcze z prac takich, które wykonywali tak naprawdę inni fachowcy oczywiście, no to mieliśmy tak, lakierowanie, czyli maska, zderzak przód, zderzak tył. Wyszło około cztery tysiące złotych, to wiadomo już było razem z rozebraniem tego, poskładaniem na nowo i zrobieniem spasów.
Także no chyba całkiem spoczko. Później mieliśmy jeszcze kodowanie na wersję europejską około tysiąca złotych. Detailing, czyli polerowanie, sprzątanie środka i tak dalej, i tak dalej. trzy tysiące złotych. Jeszcze trzeba było zmienić opony na tył, bo były zjechane. Przód był na szczęście dobry, więc fajnie. Opony tył tysiąc, dwa tysiące złotych. I, i, i właśnie dochodzimy do sedna, czyli do czegoś, czego nikt się nie spodziewał. Największy koszt, mianowicie wtryski,
Które dozują paliwo i pod wpływem wysokiego ciśnienia rozpylają je w postaci mgiełki bezpośrednio do cylindrów, aby uzyskać jak najlepsze spalanie, a co za tym idzie, jak najlepsze osiągi.
Niestety te trzy litrówki biturbo, no już po pewnym przebiegu mają problemy z wtryskami. I co się okazuje? No niestety jeden wtrysk w A S O nowy kosztuje trzy i pół tysiąca złotych, a jest tych wtrysków sześć. Się pojawił pewien problem, bo budżet tego absolutnie nie zakładał, no bo trzy razy po sześć to jest osiemnaście, prawie dwadzieścia tysięcy złotych. No ale nic, no trzeba było to zrobić, więc na szczęście udało się po drobnych rabatach, po drobnych znajomościach, powiedzmy kontaktach i tak dalej, znaleźć wtryski nowe, oryginalne B M W za dwa tysiące złotych sztuka, więc już troszkę lepiej, bo zamiast prawie dwudziestu robi nam się dwanaście, więc już jest lepiej. Przy okazji jeszcze był wymieniony dekiel, uszczelka pod deklem, uszczelka pod pokrywą filtra oleju i jeszcze uszczelka pod miską olejową, czyli standardowe problemy tego silnika. Sumarycznie koszt takich około mechanicznych rzeczy, które trzeba było tu dołożyć, piętnaście tysięcy złotych. Wielu z Was się zastanawia, czy to się opłacało, bo jak mogliście zauważyć, cena tego auta wzrosła praktycznie raz po naprawie, więc ciężko powiedzieć tak naprawdę. Teoretycznie ta wersja, ten silnik, ten przebieg aspiruje na większą kwotę, więc de facto można powiedzieć, że jest warte więcej i się opłacało. Ale jak zwykle pojawia się pytanie, czy ktoś byłby w stanie zapłacić tyle za takie auto. Tego nie wiem i się pewnie na razie nie dowiem, ale wydaje mi się, że całkiem dobrze to wyszło, mimo drobnych problemów z silnikiem, bo jak wiadomo, jakby ktoś kupował takie auto i ktoś wcześniej nie robił tych wtrysków, no to niestety przyszły właściciel musiałby się liczyć z dość sporym kosztem. I jeszcze jedno, tutaj w cenie, która Wam się teraz wyświetla, finalna, jest już wszystko po zaokrągleniu i tak dalej, po dodaniu wszystkich pierdół. Nie jest uwzględniona oczywiście moja ciężka i nieoceniona praca przy tym aucie, bo jeśli by tu trzeba było doliczyć jeszcze koszta tak zwanych mechaników i innych blacharzy, składaczy i tak dalej, i tak dalej, to na pewno by to jeszcze wzrosło i wtedy prawdopodobnie by się to już nie opłacało.